Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie króciutko Wam powiem o NFC, czyli o Near Field Comunication, czyli zbliżeniowym wykorzystywaniu smartfona w połączeniu z jakimiś urządzeniami, parowaniem czy też płatnościami. W jaki sposób wykorzystać tą funkcjonalność w smartfonach, które tą funkcjonalność posiadają, na przykład tutaj Samsung Galaxy S6. Po pierwsze, musimy tą funkcjonalność oczywiście mieć włączoną. Wystarczy przeciągnąć belkę powiadomień i włączyć NFC tutaj w menu w górnej części. Jeżeli tutaj nie mamy, to wchodzimy sobie w ustawienia NFC i płatności i uruchamiamy sobie tą funkcjonalność. Pierwszą rzeczą z trzech, które możemy wykonać za pomocą NFC, to jest na przykład wysłanie jakiegoś pliku. Czyli wchodzimy sobie na przykład do galerii. Mamy tutaj na przykład jakieś zdjęcie, powiedzmy, i chcemy to zdjęcie albo film, albo muzykę wysłać na innego smartfona. Wystarczy w innym smartfonie, w którym mamy NFC włączone, tu jest Samsung Galaxy S5, wystarczy je zbliżyć po prostu tylną częścią urządzenia do siebie i wyskoczy odpowiedni komunikat: dotknij, aby przesłać. Wystarczy kliknąć i już po chwileczce w drugim smartfonie plik się pojawi. Już się przesyła, zobaczmy. Jeszcze chwilka. A komunikacja następuje tutaj po Bluetooth, więc jeżeli chcielibyśmy duże pliki wysyłać pomiędzy smartfonami, zalecałbym jednak wykorzystanie funkcji Wi-Fi Direct. Wtedy możemy wysłać bezpośrednio bardzo duże pliki, bardzo szybko, z pełną szybkością Wi-Fi. Bluetooth jest jednak zbyt wolny w moim przekonaniu, ale wygodny. I za chwileczkę to samo zdjęcie pojawi się na drugim smartfonie. Ok, plik pobrano, już uruchamiamy sobie plik. I jak widzicie, już jest plik przesłany, tak więc w ten sposób można wykorzystać sobie NFC. Drugą funkcjonalnością, jeżeli chodzi o NFC, jest skomunikowanie smartfona z jakimś urządzeniem, które po prostu NFC posiada. Tutaj mamy zestaw słuchawkowy Sony SBH20, bardzo fajny, polecam, jest recenzja jego na naszym kanale. I możemy bardzo szybko ze sobą skomunikować smartfona z tym urządzeniem. Chwileczkę tylko z pamięci Bluetooth usunę to urządzenie, żeby sparować od podstaw. Anuluj powiązanie.
Ok, nie ma tego urządzenia. Ok. I od podstaw, jeżeli tylko mamy włączony w smartfonie NFC, tu mamy włączone, to wystarczy tylną częścią dotknąć do urządzenia innego, oczywiście uruchomionego też z NFC, zobaczcie. I już mamy informację, czy powiązać urządzenie Bluetooth SBH20, tak jak widzicie. Wystarczy teraz tego kliknąć tak. Łączenie, łączenie, połączono urządzenie SBH. I w tym momencie nasz zestaw słuchawkowy Bluetooth jest już na stałe podłączony, nie trzeba nic konfigurować, wchodzić, łączyć, podawać jakiegoś pinu. Sprawa załatwiona, jest to bardzo wygodne. I trzecią, ostatnią rzeczą, w jaki sposób można wykorzystać NFC, jest zainstalowanie aplikacji ze swojego banku, jeżeli oczywiście bank posiada taką, którą instalujemy do naszego komputera, w sumie <laughs> naszego smartfona, przepraszam. Wejdźmy sobie do NFC. I tu mamy taką opcję, chwileczkę, ustawienia, NFC, dotknij i zapłać. I wystarczy wtedy, jeżeli ta aplikacja będzie, tu akurat nie ma, jak widzicie, zainstalowanej, wystarczy smartfonem potem w sklepie po prostu zapłacić. Wystarczy mieć ten Bluetooth, ten NFC włączone, tą funkcjonalność i wystarczy zapłacić dotykając. Myślę, że to tyle. Subskrybujcie kanał, trzymajcie się, pozdrawiam.